Moduł Segregacja śmieci umożliwia ćwiczenie różnych elementów uwagi, takich jak podtrzymywanie, selektywność, podzielność i elastyczność. Po uruchomieniu modułu wyświetlana jest instrukcja wyjaśniająca cel i zasady treningu, a także przykładowe zadanie. Na tle miejskiego krajobrazu widoczne są pojemniki do segregacji śmieci w różnych kolorach. Na ekranie w ustalonym tempie pojawiają się różne odpady. Zadanie polega na wskazaniu właściwego pojemnika na śmieci, do którego powinien trafić dany przedmiot. Na przykład do zielonego pojemnika powinny trafiać wszystkie przedmioty ze szkła, a przedmioty wykonane z papieru do pojemnika w kolorze niebieskim. Po etapie instrukcji rozpoczynają się właściwe ćwiczenia składające się z serii zadań na wybranym poziomie trudności. Po wskazaniu pojemnika pojawia się informacja, czy przedmiot został umieszczony we właściwym pojemniku na śmieci. Po zakończeniu zadania wyświetlane jest podsumowanie informujące o liczbie poprawnych, błędnych i spóźnionych odpowiedzi. W kolejnym kroku pacjent dokonuje oceny trudności wykonanego zadania. Tę opcję można wyłączyć w ustawieniach modułu. Zadania na wyższych poziomach trudności stają się bardziej złożone. Wprowadzanych jest coraz więcej elementów wymagających kontroli, podzielności i elastyczności uwagi. Większa jest liczba pojemników na śmieci, zmienia się ich położenie, pojawiają się pojazdy do wywozu odpadów oraz dodatkowe zadania.